Rozpoczynamy pierwszy dzień naszego survivalu. Jesteśmy na dworcu w Kielcach. Przed siódmą, chwilę przed siódmą. Słońce będzie wschodzić za momencik. Bus, bus, bus. O, <laughs> właśnie bus przyjechał. Tomaszek zauważył. Idziemy. Kończymy, bo się bo nam ucieknie i będzie dopiero się działo. Jesteśmy w busie. Trochę ciemno, ale widać tutaj Tomaszka. O, jak się cieszy. A nad nami księżyc. A tu, tak.
Czuję się jak Muppet.
W Kuźniakach, na szlaku czerwonym, jak widać, ruszyliśmy cztery minuty temu. Idziemy dalej przed siebie. Zostało nam jeszcze trzydzieści cztery i pół kilometra. Według tego, jak tu Tomaszek wyliczył trasę na dzisiaj.
W survivalu. Aga idzie na survival.
Z Tomaszkiem. Ale nie nocujemy w lesie. Ani nie śpimy też. Wychodzimy z lasu.
A to lisek z lasu wyszedł właśnie.
Ładnie widać. Byliśmy tam, tam.
A Kasprowy.
<laughs> A idziemy tam. Tam dalej w pola. Tam Tomaszek pokazuje.
Tam Kasprowy. Chyba. Nie, no nie.
Bardzo ładnie słońce wzeszło.
Kasprowy tam.
Znajdziemy ten Kasprowy jeszcze. Prawda? Jesteśmy przy tarasie widokowym, <laughs> gdzie Tomasz wybiera windę. A ja pójdę schodami, żeby ćwiczyć, trenować tyłeczek i yy, łydeczki. Tomaszek tam winda, ja schody tu, tu idę. O, idę, Tomaszek czeka. <laughs> Będzie długo jechał, dużo dłużej niż ja na pewno. Bo ja już jestem w połowie, on tam ledwo wsiada, <laughs> jeszcze się nie otworzyło. <laughs> O! <laughs> Wyszłam. Hmm? Jestem. <laughs> A Tomaszek wyjeżdża windą na taras widokowy. <laughs> Jedzie.
Przyjechał. Jak było, kochanie, w windzie? Jak wrażenia?
Dzień, dzień dobry. Super. W ogóle się nie zmęczyłem. Ale tam guzik trzeba wcisnąć, żeby jechać. Trzeba go trzymać.
Cóż, cóż. No. Jedziemy windą. Mam swojego windowego tutaj. Mój windowy.
Trzeba guzik trzymać.
Windowy od trzymania guzika. Przestał trzymać. Trzeba go załadować. No co widzisz? Gdzie? A ja widzę prawdziwka. Tu. A jestem szczęśliwa, tylko trochę, bo musimy go zostawić. No. Tak. Patrzę, czy nie ma więcej. Patrzę. Trzydziesty kilometr. Trzydziesty kilometr za nami.
Buziak zasłużony, muszę sobie odebrać, bo kotek ucieka.
Och, no właśnie. Takie doładowanie. Jeszcze tylko pięć. Tak, idziemy dalej. Zostało na dzisiaj tylko pięć i docieramy do Wiśniówki. Jest głośno, bo jesteśmy przy siódemce.
Wiśniówka, wiecie, no. Nie, nie jest siódem. Nie jest siódem.
Będziemy przy siódemce.
S siedem.
A teraz jesteśmy przy leśnej drodze.
Leśnej drodze.
Głośnej.
Ale
Dzień drugi naszego survivalu. <laughs> Ten budynek dla nas nic nie znaczy, bo jesteśmy na survivalu.
to, to nie była willa.
Ruszamy dalej. <laughs> To, to nie było śniadanie, właśnie podane.
Leśna, bo leśna, ale willa. Z bardzo wygodnymi łóżkami, telewizorem i ciepłym pokojem.
Ale kontynuuj, kontynuujemy nasz survival.
Ale survival. Stop włączony. Następny trzydzieści pięć kilometrów. Mm.
Tak.
Mm.
Do dwudziestej powinniśmy się wyrobić dzisiaj. Pa!
Dopadnę przy platformie.
Właśnie jesteśmy na dziewiątym kilometrze. A nie, przekroczyliśmy dziesiąty drugiego dnia. Przed nami platforma widokowa. Tam z tyłu Tomaszek. I docieramy sobie pooglądać widoczki. Tutaj. Stąd piękna będzie. <laughs> Wychodzę, wychodzę. Wychodzę. Jestem na platformie. I oglądam widoczki. <laughs> Moim kochaniem.
Tu jest diabelski kamień.
Pod kamieniem pięćdziesiąt na południowy wschód.
A Tomaszek szuka skrzynki.
Pod krzaczastym drzewem w kamieniach niech szuka spragniony list.
Pod krzaczastym drzewem z kamienia.
A w dupie to mam chodzę.
Niech szuka czego?
W dupie to mam. Nie idę, bo to w krzaki trzeba. O, to ja pójdę.
To dla mojego kochania tak zrobi. Hmm.
Diabelski.
A czemu on jest diabelski?
Bo diabeł go przyniósł. Leciał zrzucić go najprawdopodobniej na klasztor na Łysej Górze i standardowo, jak to w legendach o diabelskich kamieniach, po prostu mu wypadł i spadł tutaj i nagle yy, został.
I został.
Już nie miał siły go ruszyć.
I go nie znalazł już.
Nie miał siły.
A.
Bo on miał siłę tylko jak go niesie, a jak już spadnie, to już yy, grawitacja. W niebie nie ma grawitacji.
O nie!
Fizyka.
Żegnamy. Nastąpiła nasza orientacja w terenie, że przy kamieniu powinniśmy iść w lewo, a nie w prawo. I teraz jest taka sytuacja, że idziemy sobie laskiem tak na czuja, bo nie ma szlaku.
Na prosto.
Tomaszek tam chyca właśnie, hyc? Hycnął, o, na polankę. Pobiegł jak mała ruda sareneczka.
Jest droga!
Znalazł drogę. Są, są.
Nie. Stoi słodziak przy szlaku, a z tyłu pięknie lecą liście. A idziemy sobie takim lasem. I tam w dół, tam, tam w dół gdzieś tam.
Zeszliśmy z góry wymyślonej, idziemy dalej przed siebie. To jest drugi dzień, pięćdziesiąty czwarty kilometr naszego szlaku świętokrzyskiego. Jest bardzo fajnie, dobrze się bawię, bardzo przyjemnie się idzie.
Proszę pokazać swoją minę, jak się dobrze bawi.
Piękna pogoda. Tak się dobrze bawię. Nie tak, tam pięknie słonko świeci. Chmurki są cudowne. O, a tu słodziak.
Słonko. Wcale ta nasza woda kielecka to jest reklama na świętokrzyski kielecki szlak.
Słodziak uzupełnił wodę właśnie.
Wcale nie tak mówię. Ja ją filtruję i
Mamy teraz całą butelkę wody. Bo zabraliśmy ze źródła świętego Franciszka. Hmm. Jest święta woda teraz. Jeszcze zostało nam dziesięć kilometrów. Właśnie idziemy do szlaku. Mogłoby się wydawać, że, <laughs> że niekoniecznie, ale idziemy do szlaku. Tam.
Bo było źle oznaczone!
Coś było źle oznaczone po prostu.
I to nie jest moja wina, kogoś tak pierwszy.
Ale nikt nie powiedział, że to jest czyjaś wina. Po prostu tak sobie tu chodzimy po lasku, jak jest ciemno.
Bardzo fajna atrakcja, frajda.
No, dokładnie. Bardzo super. Jeszcze nam zostało kilka kilometrów. O, i będziemy sobie spać. Siedem. Teraz tu słodziak, najsłodszy w świecie, pokazuje, którędy szliśmy.
Dzisiaj byliśmy tutaj, szliśmy przez przełom Lubrzanki, przez Radostową, nie było szczytu, wymyśloną, bardzo ładny widoczek. Potem tu, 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 żarełko. Nie, nie takie dobre. Tu, tu razem z ceprami na Łysicę. Wszyscy tu chodzą i miziają po Łysicy. Potem Agata, która jest wyższa niż Łysica. A teraz sobie pykamy pyk, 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 pyk. Przełęcz Mikołaja już byliśmy. I teraz jesteśmy prawie przy Kakoninie. A potem idziemy sobie tu do spania. Tadam! Dziękuję.
Dziękujemy za prezentację.
Tyle na dziś.
Proszę pokazać jeszcze, gdzie jest Kasprowy. Bardzo ładnie. Ładnie. <laughs> Przeszliśmy bardzo dużo. Ponad trzydzieści. I jest ciemno. A jeszcze mamy jakieś cztery kilometry. I na koniec musimy zboczyć ze szlaku. Więc będzie wyzwanie. Prawda, kochanie? <laughs> No nie, świeci tam miga. Jakiś liskof, liskofon, liskoskop.
Mik, mik. Mik, mik. Mik, mik.
Trzeci dzień. Przed nami dwadzieścia pięć kilometrów, żeby przejść cały główny szlak świętokrzyski. Od kropki do kropki. Dzisiaj rano troszkę mgiełka. Ale bardzo ładnie się ogląda drzewka tak wyłaniające się.
Rześki początek pod górę.
Tak, można się rozgrzać.
Potem w dół, a potem znowu do góry.
Dzisiaj zdobywamy najwyższy szczyt dzisiejszego dnia. Tak, bo już, już, już Tomaszek myślał, że mówię o najwyższym szczycie Gór Świętokrzyskich, ale wcale o nim nie myślałam, bo wczoraj zdobyliśmy.
To jest jaki? A jaki to jest najwyższy szczyt?
A dzisiaj zdobywamy Łysą Górę.
A jaki był najwyższy wczoraj?
Wczoraj Łysica.
Skała Agaty.
A. Obok Łysicy.
W masywie.
Monsun tam też szedł. Z Tomaszkiem musimy trochę popracować nad prezentacją wizualną w mediach. Ale nada się, bo bardzo ładnie wygląda.
Uczesany jestem.
Wygląda jak jesień.
Lek, lekki puszek.
<laughs> Pasuje do...
Zaraz tu, zaraz tu będę się wtapiać w krajobraz. Przechodzimy koło drzewa. Uwaga, uwaga, moment, moment. Jeszcze chwila.
I pasuje do zapinki od plecaka.
Mogę być jesiennym liściem.
Jesienny listek. Listek. O. Jeszcze muszę nauczyć się to nagrywać. <laughs> O, pięknie.
Idziemy na platformę widokową.
Za dziesięć złotych, którego nie płaciliśmy.
Najgorzej. Ktoś tu ma wyrzuty sumienia. Myślę, że zostawimy je tak leżące luźno.
Nie patrz, jaki ładny szuraki.
O, jednak jest ładny widok mimo mgły. Bardzo ładny. Tu platforma, tu widok. Tomaszek znalazł purchawkę.
O tym mówimy.
Gdzie purchał?
O tym.
Tak.
Bliżej, bo to jak mała, to nie będzie widać, tak bliżej. Już?
Tak. Coś nie purchła.
Tu jest jeszcze jedna rzekoma purchawka, która nie jest purchawką. Nie jest!
To małe są po prostu.
Nie były to purchawki.
sto lat, sto lat, teraz pomyśl życzenie i dmuchaj.
Dziękuję.
<laughs> Survivalowy torcik.
Piękny torcik.
<laughs> Niam, niam.
Piękny. Zdrowy. Mm. Piękne grzybki. A. A. Dwa. Takie ładne.
Na osiemdziesiątym piątym kilometrze głównego szlaku świętokrzyskiego. Takie tutaj piękne zdobycze. Borowiki znalezione przez Tomaszka. Tam, pod tym drzewkiem. Tańczy teraz z nimi. <laughs> Pięknie. Jesteśmy na osiemdziesiątym piątym kilometrze po zdobyciu czterech prawdziwków dzisiaj. Zasłużone bananki.
Wcale przed chwilą go nie otwierałem ustami. Zębami.
A czemu od tej strony?
Bo taka była.
Tutaj są dwa podejścia zastosowane. Niektórzy otwierają od tej z ogonkiem, a niektórzy odgryzają czubeczek. Które jest lepsze? Nie ma lepszego.
Banan smakuje tak samo.
Zależy od perspektywy osoby, która to robi. Co lubi robić. Może lubi ktoś gryźć i czuć ten smak skórki.
A niektórzy lubią dobierać się od ogonka.
Czym od tyłu.
No do ogonka.
Dzień trzeci. Ostatnie kilometry. Ostatnie wyjście z lasu.
Chyba. Chyba.
A ten to zawsze tak musi być taki dokładny. No i szlaban.
Zerknął na mapę
I docieramy do Gołoszyc.
i okazuje się, że szlak leci tutaj w lewo, a nie prosto. Dlatego mówię chyba.
Jednak. Bez komentarza. Zostawię ten materiał bez komentarza.
Czekaj.
Tomaszek teraz mówi, co robimy.
Wychodzimy z lasu. Mm.
Tomaszek wie, co robimy.
Mm.
Słonko świeci pięknie. Zdążyliśmy wyjść przed zachodem, więc jeszcze będziemy podziwiać.
Do celu jeszcze jakieś trzy kilometry. Dreptamy sobie piękną polną dróżką wzdłuż.
Szukam, szukamy kropki.
Szukamy kropki.
W pięknym słonku. Dotarliśmy do kropki. Tu Tomaszek się szykuje do zakończenia trasy, a ja pokazuję kropkę. Jest tu kropka. Krop. Cała trasa głównego szlaku świętokrzyskiego. Za nami! Trzy dni! dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, tak mniej więcej. Tomaszek, chce, chce coś dopowiedzieć.
Fajnie było. Polecamy.
Było bardzo fajnie.
Aga przejdzie jeszcze raz. Zimą. No, jeszcze nie wie, ale tak.
Chyba palcem po mapie. Zimą.